Szłam sobie wieczorkiem do ogrodu, żeby powiedzieć Wam kilka słów o liściach w pomidorach, o zwijaniu się liści w dół, bo takie coś się u mnie wydarzyło. Jeżeli liście w pomidorach zwijają się w dół, tak jak tutaj, i robią się ciemnozielone, to znaczy, że w glebie jest za dużo azotu. Widzę, że dużo osób takich początkujących ma podobny problem jak ja. Przy czym to jest spowodowane? Zazwyczaj po prostu za dużo nawozimy. Ja zrobiłam taki błąd, że pod pomidory przy sadzeniu wrzuciłam po 2-3 garści obornika bydlęcego. No i później podlewałam gnojówką z pokrzywy. No i efekt jest taki, że te liście zaczęły się zwijać. Dlaczego to jest niepożądana sytuacja? No dlatego, że po prostu taki pomidorek, któremu liście się tak mocno w dół zwijają i ma za dużo azotu, produkuje dużo więcej masy zielonej. Czyli będzie miał dużo więcej liści, dużo większe liście i rzeczywiście liście w tych pomidorach zrobiły się no o wiele, wiele takie większe, takie bardziej mięsiste. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I te pomidory, które to dotknęło, no to mają zdecydowanie mniej kwiatków. I taki pomidor, który produkuje dużo masy zielonej, będzie wydawał o wiele mniejszy i o wiele mniej zadowalający plon. Dlatego nam zależy, żeby pozbyć się, żeby to odwrócić, żeby pozbyć się azotu z gleby. No i możemy to zrobić podlewając obficie taką roślinę, podlewając, no ja podlewałam codziennie, myślę, że 2 razy dziennie by nie zaszkodziło. Trzeba tylko uważać, żeby nie podlewać zwłaszcza tych pomidorów w doniczkach za dużo, żeby nie zgniły im korzenie. Ja podlewałam codziennie, sytuacja się poprawiła. Wyrzucę Wam, jak to wyglądało u mnie na początku, kiedy to zauważyłam, jak te liście się zwijały, jak wygląda teraz, także u mnie się poprawiło znacznie. No i co, dużo ludzi myśli, że te pomidory właśnie dotknęła jakaś zaraza, albo że one w ogóle usychają. Nie, jeżeli liście się zwijają do dołu, to znaczy, że po prostu przesadziliśmy. Za dużo nawoziliśmy i myślę, że dużo osób początkujących taki problem ma, bo po prostu chce przedobrzyć. No a czasami trzeba zostawić po prostu te pomidory w spokoju. Tak wygląda liść, widzicie, który zwija się do dołu, on się robi taki ciemnozielony. No i w ogóle cały krzak wygląda tak. Te liście są w ogóle bardzo duże.
No i on tak marnie bardzo z tymi pomidorkami. Tutaj ma jedną gałązkę, tutaj drugą, trzecią. No zobaczymy, jak to będzie teraz. Nic już nie ruszam, nic już nie nawożę. Więcej, absolutnie.